Cześć wam, z tej strony Adik, witam was w kolejnym poradniku z Call of Duty Black Ops 2 Zombie. W dzisiejszym poradniku zrobimy Ice Staffa. I dlaczego Ice Staff? Jak widzicie, śnieg, Ice Staff, kojarzy mi się to bardzo z sytuacją za oknem, mianowicie mamy już połowę lutego, a u mnie dopiero teraz zaczął padać śnieg i to dość ostro, takimi wielkimi płatami, tak jakby dopiero zima się zaczynała. No i dlaczego ważny jest śnieg w wykonywaniu Ice Staffa? Ponieważ itemy do zrobienia Ice Staffa dropią tylko w momencie, gdy pada śnieg i tylko z tych właśnie kupek,
This is but one part of staff.
takich kopców. No i jeżeli nie uda wam się zebrać wszystkich itemów w drugim i trzecim wave'ie, bo wtedy pada śnieg, no to następny wave, w którym pada śnieg, to dopiero wave 10 i 11.
There may be other staff parts nearby.
Tak jak teraz widzicie, 10 się zaczyna i pada śnieg. I dlatego też wam mówiłem, żeby najlepiej Ice Staffa i Fire Staffa zostawić na koniec, bo to są dwa takie staffy, które są uzależnione od wave'ów i podczas po prostu grania to one się same zbierają.
The Hellspawn fight for control of the generator.
Jak nie zbierzecie wszystkich właśnie części w drugim, trzecim wave'ie, to w 10, 11 już na pewno wam się to uda i od razu w 11, góra 12 możecie mieć już wszystkie staffy ulepszone i zrobione.
This is but one part of staff. It is but part of staff.
Jak widzicie, tutaj teraz podnoszę ostatnią część.
This is but one part of staff.
Kopców jest bardzo dużo na mapie. Są również pod kościołem
It is but part of staff.
i chyba za kościołem jest też jeden. Tutaj w tym pomieszczeniu, w tym bunkrze obok generatora drugiego, jeżeli się nie mylę, jest właśnie płyta. Płyta ma tam trzy swoje spawny, tylko w tym bunkrze, nigdzie więcej. I obok generatora szóstego jest właśnie za kościołem jest zejście do Crazy Place'a i niebieskie wrota właśnie to jest jaskinia lodu, Ice Cave. No i gdy mamy już wszystkie części wraz z płytą zebrane, przechodzimy właśnie przez te wrota, żeby podnieść kryształ. Tak jak można nazwać to kryształ żywiołu, bo w każdym staffie jest właśnie taki kryształ do podniesienia.
This may be of value.
No i wracamy z tym kryształem, żeby złożyć staffa.
Perhaps you will be the first to finish started.
Jak tylko złożymy,
Ends this madness.
tutaj już zobaczyliście na pewno fragment zagadki takiej, żeby ulepszyć. No i wracamy tutaj do tego miejsca, gdzie jest Pack-a-Punch i składamy Ice Staffa.
Explain the purpose of this object, German.
Jak widzicie, ja tu już mam Fire Staffa złożonego, bo tak jak wam mówiłem, wszystkie staffy tworzą się praktycznie same podczas dłuższej rozgrywki. I do 11 wave'a są wszystkie. Co będzie następne?
A staff of ice, cold as Siberian winter.
No bo dawno nie było Black Opsa. Czytałem komentarze, to ponoć bardzo fajnie wam się ogląda poradniki z Black Opsa. No i następnym będzie Fire Staff, jeżeli chodzi o Black Opsa, i później coś wrócę do poprzednich easter
Something has changed.
When I am free, you will be rewarded beyond your imagination.
eggów skończyć. Będę musiał na przykład Mob of the Dead
Freeing you ends this madness.
i trzecie DLC, już nawet nie pamiętam, jak to się nazywało.
Then free you I will.
Oczywiście będę chciał wam też pokazać ending Maxisa i Richtofena. Maxisa mam nagrany, został mi właśnie Richtofen. No i co tutaj teraz widzicie? W prawym dolnym rogu macie ściągę. Jakie kropki odpowiadają jakim znakom.
You're getting closer.
No i musicie to tak po prostu ustawić.
So much closer.
Ja na początku nie miałem tej ściągi i wszystko po prostu metodą prób i błędów rozgryzałem, jak to zrobić, rozkminiałem. I po jakimś czasie sobie napisałem sam taką ściągę, po czym gdy ja już to zrobiłem, miałem zrobione też również kody w Firestaffie, ktoś mi dopiero podesłał tą ściągę i zobaczyłem, że jednak wszystko się zgadzało.
I fear I will be easy prey in this deep mud.
I postanowiłem to skopiować, ładnie wkleić tutaj, żebyście mieli to jakoś to przejrzyście niż rysowane <laughs> przeze mnie w Paincie, bo na początku taki miałem zamiar. No i co teraz musimy zrobić? To jest już drugi moment ulepszania.
What have we achieved?
Musimy zestrzelić trzy takie tablice. Najpierw musimy je zamrozić. One będą się zamrażały, w kinie tego nie widać, ale jak będziecie grali, to na pewno to zauważycie. I później musimy je zestrzelić. Dwie są tutaj na początku, trzecia niestety jest trochę dalej. Prawie że na początku mapy przy starcie jest trzecia tablica. I ktoś może na pewno na początku zauważył, że położyłem się przy Quick Revive i dostałem kasę. Jeżeli kupujecie jakiś perk i położycie się przy nim, dostajecie tam jakiś minimalny zwrot chyba 25 punktów, coś takiego. I to możecie zrobić raz
Our actions have consequence.
przy każdym dozowniku perków. Oczywiście pokażę Wam też, jak zdobyć 9 perków bez robienia głównego easter egga.
You are so much closer than my father ever got.
Da się to zrobić. Oczywiście będziemy potrzebowali szufli. Szufla tu jest w sumie za każdym razem potrzebna. Szufla i jak to się teraz nazywa? Zombie Blood? Boże, tak dawno już nie grałem w zombiaki, że pozapominałem praktycznie wszystko. Ale w Zombie Blood właśnie. I pokażę Wam parę różnych ciekawostek. Także teraz musimy ustawić wszystkie kręgi tak, żeby niebieskie kulki były po kolei, jedna pod drugą.
See what happens now.
To oczywiście jest krok, który powtarzamy przy każdym staffie, tylko że różni się kolorami.
Jeżeli gracie w dwóch, tak jak my tutaj, wszystko możecie bardzo szybko zrobić. Jedna osoba biega z zombiakiem, druga osoba robi resztę praktycznie. Jeżeli was jest trzech, to już w ogóle dużo lepiej. Jak już jest czterech, to już jest fantastycznie, bo jedna osoba zawsze zajmuje się zombiakiem, a reszta robi, co ma robić. No i mamy wszystkie ładnie ułożone. Jest niebieska kulka, strzelamy w nią. Kulka wtedy sobie odleci, jak każda inna zresztą. No i teraz udajemy się do Crazy Place'a, jeżeli się nie mylę, żeby odłożyć Ice Staffa do tak jakby takiego ołtarza. Może można to tak nazwać, nie wiem, no, według mnie to jest taki ołtarzyk, gdzie nasz Ice Staff będzie się ładował. O ładowaniu mówiłem wam już wcześniej i w Fire Staffie rozwinę tą myśl, zobaczycie dlaczego. Lepiej położyć tam wszystkie staffy i później zabijać tam zombiaki i żeby wszystkie staffy ładowały się naraz. No i wbijamy, kładziemy tam, gdzie zaraz zobaczycie Ice Staff. No i jeżeli chcecie go od razu ulepszyć, zabijacie zombiaki, żeby on się naładował, będzie pożerał te dusze zombiaków, a to jest specjalny atak Ice Staffa po naładowaniu. Jest on naprawdę przydatny, bo zabija duże hordy zombiaków, czasami jeżeli dobrze się trafi. I to było wszystko, do usłyszenia w następnym filmiku, trzymajcie się, cześć.